Cześć, witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Czy wiecie, co najbardziej wpływa na to, że głupio giniecie w grze?
Nie wiem.
Otóż jest to pewna zdolność, którą trzeba sobie wypracować, a jest ona praktycznie przez wszystkich pomijana. I tutaj nie żartuję, bo naprawdę nie spotkałem się w tej grze z tym, aby ktoś o tym mówił. Teraz na pewno zadajecie sobie pytanie, no to co to jest za zdolność, która jest tak istotna, a o której się po prostu nie mówi. Okej, już nie trzymam was w niepewności, chodzi tutaj o świadomość sytuacyjną.
Co?
Czyli biorąc to na chłopski rozum, jest to zdolność do analizowania, szybkiego analizowania danych, informacji z pola bitwy, tak aby można było po prostu przewidzieć, co za chwilę się wydarzy. Okej, pięknie to brzmi teoretycznie, a teraz postarajmy się to zrozumieć. W realu czynnik świadomości sytuacyjnej jest w tej piramidzie priorytetów dla całej załogi jednym z najważniejszych czynników. Ten schemat w stosunku do gry jest dokładnie taki sam. Więc jeżeli nie chcemy szybko i głupio ginąć, to musimy mieć jak najwięcej informacji i szybko podejmować dobre decyzje. I tutaj gra wyciąga do nas rękę, bo mamy zaimplementowane wiele mechanik, które dostarczają nam właśnie takie informacje. Przykładowo mamy minimapę, która jest w stanie dostarczyć nam masę dobrych informacji. Ale to nie wszystko, bo jeżeli jeszcze zgramy sobie minimapę ze statusem, czyli kto kogo zabił, to w tym momencie mamy bardzo dużo tych informacji, które warto jest analizować. I to jest ogólnie bardzo istotny element, na który po prostu większość z Was nie zwraca uwagi. Następnym aspektem w tym dużym zagadnieniu, jakim jest świadomość sytuacyjna, jest obserwowanie, jak przebiega bitwa. Czyli na przykład aktywne spotowanie, weryfikacja tego, czy nie pada któraś flanka, uzupełnianie poszczególnych miejsc o pojazdy, które są w danej chwili naprawdę potrzebne, a nie ktoś wskakuje na przykład w pelotę i ciśnie do przodu, bo wydaje mu się, że coś zrobi. Trzeci punkt z zagadnienia świadomości sytuacyjnej to znajomość map. Niestety na to trzeba poświęcić trochę czasu, pouczyć się tych map, bo inaczej nie jesteście w stanie ogarnąć, w którym miejscu przeciwnicy są, bądź też za chwilę będą, którymi ścieżkami się po prostu poruszają, a którymi raczej się nie jeździ. Przedostatnim elementem świadomości sytuacyjnej są wasze obecne predyspozycje, czyli to, jak tak naprawdę w danym momencie się czujecie. Czy jesteście zdenerwowani, czy jesteście chorzy, czy jesteście zmęczeni, to wszystko będzie miało wpływ. Przykładowo, będąc zdenerwowanym, sfrustrowanym, będziecie znacznie mniej przyjmować tych informacji, znacznie mniej będziecie oglądać to, co się dzieje dookoła A to będzie powodowało, że jeszcze szybciej będziecie ginąć. I ostatnim elementem zagadnienia świadomości sytuacyjnej są wasze umiejętności wykorzystywania charakterystyk waszego pojazdu. Jeżeli będziecie wykorzystywać swoje pojazdy w sposób nieodpowiedni, czyli przykładowo macie szybką jednostkę i nie wykorzystujecie właśnie tej prędkości do osiągnięcia odpowiedniej pozycji przed przeciwnikami, to niestety będziecie często ponosić porażkę. Ja wiem, że większość z was lubi grać na swój sposób i nie zastanawiać się nad tym, do czego dany czołg jest wykorzystywany, ale niestety to nie tędy droga i tutaj należy uwzględniać te charakterystyki tych pojazdów w swoich planach. Ok, moi drodzy, i to by było na tyle. Oczywiście ja wiem, że świadomość sytuacyjna jest bardzo trudnym zagadnieniem, bardzo trudną umiejętnością i niestety nie będzie to proste, aby osiągnąć zadowalający poziom w krótkim czasie. Dlatego też polecam trening, grę i uczenie się na własnych błędach. Jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcecie mnie wspierać, to pozostawienie lajka, suba, komentarz pod tym materiałem będzie niezwykle pomocne i z góry za wszystkie Wam dziękuję. I druga kwestia to oczywiście mój serwer Discord, na który serdecznie Was zapraszam. Tam znajdziecie masę ludzi, którzy chętnie z Wami pograją, ale też pomogą, jeżeli macie jakieś problemy w grze. Także link macie w opisie materiału, a ja już się z Wami żegnam. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć!